Elo, elo, witajcie widzowie. Dzisiaj jest piąty odcinek. Niedawno nagrywaliśmy czwarty odcinek, więc była krótka przerwa, ale dzisiaj jest coś innego. Mapa. Przesuń proszę na Austrię. Austria. Zaczynamy od tego miasta. Linz. Tak naprawdę to gdzieś indziej się narodził Hitler, pod granicą niemiecką, ale to się uznaje jako, że w Linzie. Zaczynamy od roku 1937. Niemcy wygrali kampanię francuską i Austria została dołączona. Austria to trzecia Rzesza. Kolejne. To tak. Rozbiory Czechosłowacji. Czechy zostały trochę tak pozabierane przez Niemcy, ale oczywiście nie zaznaczyłem prowincji. Ale to było tutaj tam. A Słowacja została niepodległa. Teraz zaczęcie II wojny światowej. Niemcy atakują Polskę. I Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich też atakuje Polskę. Więc okupacja obu krajów idzie tutaj. Ile? Tu będzie Związek Radziecki, a tu Rzesza. To tu będzie wiadomo. Dalej. Dania, Norwegia, Niderlandy, Belgia i trochę tak Francji. I Francja zostają zabrani przez Rzeszę. To tak. Tu oni zostają zabrani przez Rzeszę. A Francja zmienia nazwę i ustrój na Francję Vichy. Oczywiście tu w Afryce też kolonie francuskie też są Francją Vichy.
To już Rzesza jest potęgą, a teraz Rzesza, oczywiście Litwa, Łotwa i Estonia jeszcze przed atakiem Reich na Związek zostają wciągnięte przez Związek Radziecki, ale później, po tym Rzesza na Związek idzie. Zabiera tak Białoruś, Ukrainę całą, tutaj te tereny i tu tereny. Od Petersburga do Rostowa nad Donem. Ale później, niestety, to znaczy stety, Związek Radziecki przechodzi przez te tereny, przez te całe tereny do Berlina. A w Berlinie wszystko się kończy. I tak, Polska zostaje przywrócona tutaj. Tutaj zostaje dane Związkowi Radzieckiemu. Tu też. Tutaj Związek Sowiecki. Tu też. Tutaj też. Teraz jeszcze tu, tu i tu Związek Sowiecki. No i oczywiście Kaliningrad, co dzisiaj jest rosyjski. Dalej, teren Rzeszy stąd zostają dane Polsce. Całe te tereny. P, L, P. No dalej to Czechosłowacja już jeszcze jest. Tak. Czechosłowacja jeszcze jest. Trzeciej Rzeszy już nie ma. Tylko jest Republika Weimarska, RW. A nie. Jeszcze Weimarzy dopiero zostali później dani. I tutaj Austria też okupacja. Różnych krajów tu była okupacja. Tu Francuzi mieli, tu Belgia, tu Niderlandy. Czyli tereny tak jakby powróciły do swoich obywateli.
Dalej to tutaj wszystkie Francje Vichy zostały koniec. A teraz tak, kolejne to koniec okupacji. NRD i RFN. I oczywiście Austria. Austria nie była ani pod wpływem, to znaczy była pod wpływem NATO, a nie blok komunistyczny. Najpierw blok komunistyczny, tutaj tu była żelazna kurtyna, ciągnąca się tu przez tereny Italii, granice Austrii, tędy, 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 granice NRD i tak wyglądała żelazna kurtyna. Później koniec kolonii, dekolonizacja. Co się stało? Hiszpania straciła, to znaczy wszystkie kolonie straciły, wszystkie kraje, co miały kolonie, straciły te właśnie kolonie. No. To chyba właśnie nawet wiadomo, że to dekolonizacja. Czyli tak, powstało Maroko. Tutaj też Maroko, ale to jest cały czas okupacja. Algieria, Tunezja, Libia, tu Egipt, a tutaj okupacja, która jest do teraz cały czas, dwa kraje na tych terenach, no tak jakby się biją. Kolejne. Królestwo Rumunii. Królestwo Rumunii traci Mołdawię i jest zburzenie żelaznej kurtyny. Wtedy kraje NRD i RFN się łączą na Niemcy.
Dalej. Wszystkie kraje z bloku komunistycznego tracą komunizm, a wszędzie Związek Radziecki upada. Na terenach syberyjskich i zmienia się w inne republiki radzieckie, które zostają naprostowane. I to tak. Republika Radziecka Białoruś, Ukraina, Litwa, Łotwa, Estonia, Rosja i tu dalej to kolejne kraje to kolejne rozpady to Jugosławii, to jest już przedostatni rozpad. Jugosławia się rozpada na Słowenię, Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, Montenegro, czyli Czarnogórę, Kosowo i Serbię. Oczywiście Kosowo nie zaznaczam, bo to oczywiście jest jak na każdym memie Kosowo i Serbia. Kolejne to już, to znaczy Unia Europejska powstała i tak jakby tyle. A teraz chciałbym pokazać Wam jeszcze jeden kraj, który jest takim krajem, tak jakby, który teraz już ma bardzo dużo, bardzo dużo tych. Damy tutaj kamerę, już go narysuję tak na szybko.
Cypr. Cypr jest przedzielony na Cypr Północny, okupację, Wielką Brytanię, no i tyle. Tu jest Cypr, tu jest Cypr Północny, tu jest WB, czyli Wielka Brytania, tu też jest Wielka Brytania, a tu jest okupacja. Okupacja oczywiście nie wiem przez jakie siły, ale no tutaj oddziela prawie całe oba Cypry okupacja. Tylko że w tym jednym kawałku się łączą oba Cypry. No i tak. Oczywiście dzisiaj robię nowe rzeczy, nową tą. To jest nowa seria oczywiście. I dzisiaj już nie będzie odcinka, ale jutro będzie odcinek. I oczywiście tworzę o tym kraju, co teraz podbijałem, Francji, co podbijałem Francją, wszystko. Jutro będzie o tym odcinek dalej. Tworzę piosenkę. A we Francji jest romantyzm, więc romantyczną piosenkę tworzę. Dobra, więc widzowie, to tyle. Do widzenia.